Witajcie. Nazywam się Karolina Berc-Wietecka i dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o kluczach genowych i o tym, czym jest potencjał z poziomu kluczy genowych. Bo bardzo często mówi się, że klucze genowe to jest tak naprawdę narzędzie, które pomaga nam dotknąć naszego najgłębszego potencjału i uwolnić go do świata. I ten najgłębszy nasz potencjał według kluczy genowych to jest poziom daru. Mimo że w każdym z kluczy genowych są trzy poziomy świadomości, poziom cienia, poziom daru i poziom siddhi, to tak naprawdę ten poziom daru jest tym złotym środkiem. Mówi się o tym, że poziom daru to jest poziom, który łączy niebo i ziemię, czyli ten poziom siddhiczny, poziom oświecony, najwyższy poziom przejawienia się danej energii i poziom nasz ofiary, poziom naszego cienia. I znajduje pomiędzy tymi jakościami balans i wnosi go do świata. Poziom daru to jest poziom sprawczości. Wydawałoby się, oj tam poziom daru. Czasami ludzie chcą już iść do tego siddhi, ale czy na pewno o to chodzi? Czy na pewno po to jesteśmy tutaj na ziemi, żeby odrywać się od tej ziemi? Richard Rudd mówi, że prawdopodobnie 90 kilka procent osób żyje na poziomie cienia i jest tego nieświadomych. W jak wielu miejscach każdy z nas jeszcze nie żyje z poziomu daru. Wiele, wiele doświadczeń, które można uznać za mistyczne albo ich przejawiania się, jest tak naprawdę poziomami darów, nie poziomami oświecenia, chociaż oczywiście też tak może być. Natomiast z mojej kontemplacji kluczy genowych, z pracy z kluczami genowymi też z innymi osobami, dochodzimy do tego, że jest wiele kluczy genowych, w których poziom daru otwiera pewien poziom magii życia, przepływu, płynności i wolności w życiu. Natomiast, żeby w pełni żyć z poziomu daru, potrzebujemy zejść do podziemi i zobaczyć, jaki tam jest cień, który nas myrda, szmyra nas troszeczkę na co dzień, a czasami nawet jeszcze częściej niż nam by się chciało.
I poziom daru jest tym poziomem, w którym czujemy się w pełni osadzeni w tu i teraz, w codzienności. To jest poziom, w którym życie płynie. To nie jest poziom, w którym nie ma wyzwań, ale nie ma już cierpienia w trakcie spotykania się z tymi wyzwaniami. To jest poziom sprawczości, to jest poziom mocy, to jest poziom, w którym manifestujemy w pełni też swoje powołanie. I zaczynamy być świadomi. Poziom daru to jest poziom świadomości. Poziom cienia to jest poziom podświadomości. Poziom siddhi można powiedzieć, że to jest połączenie z nadświadomością, z tym wyższym ja, z umysłem. To jest ta jakość. Poziom daru to jest poziom świadomości. To jest poziom, w którym uczyniłem rzeczy podświadome świadome. Żyję świadomie. Świadomie spotykam się z tym życiem. Świadomie przez nie idę. Wiem, że w tym życiu nie ma ograniczeń. Że mam w sobie moc, dzięki której mogę spotkać się ze wszystkimi wyzwaniami, które się pojawiają i dzięki tym wyzwaniom dalej wzrastać. Na poziomie daru zaczynamy mieć przebłyski jakiejś pięknej, nowej jakości, jakości siddhi. I jednocześnie nie mamy jeszcze możliwości pozostania tam na dłużej. Ale już czujemy ten smak tej prawdziwej wolności, która jest jeszcze wyżej. Dante w Boskiej Komedii opisywał trzy jakości piekła, czyśćca i nieba. I trochę tak jest, że piekło to cień, czyściec to dar, a niebo to siddhi. W czyśćcu spotykamy się z trudami, więc spotykamy się z tą codziennością, kiedy jesteśmy na poziomie daru. Jednocześnie uczymy się bawić tymi trudami i wyzwaniami. Podchodzić do nich z różnych stron. Wykorzystywać wszystkie swoje zasoby i wszystkie swoje jakości. Być świadomym naszych zasobów i jakości. O tym są nasze dary. I czasami nie jesteśmy świadomi swoich darów. Uwielbiam takie modele z kolei biznesowe, które mówią o kompetencjach O tym, że są kompetencje świadome i kompetencje nieuświadomione. Kompetencje nieuświadomione to są takie kompetencje, które są dla nas tak oczywiste, to są takie nasze talenty, które są dla nas tak oczywiste, często od dziecka, że wydaje nam się, że to przecież nic nadzwyczajnego. Inni nam też o nich nie mówią, bo wydaje mi się, że jesteśmy tak tego pewni i oczywiście wiemy na pewno o tym, że po co nam w ogóle o tym wspominać. Więc idziemy przez życie nieświadomi pewnych naszych kompetencji, a kiedy jesteśmy ich nieświadomi, nie możemy ich bardziej jeszcze rozwijać, wspierać, wykorzystywać dla dobra naszego i innych, dla dobra świata. Świat potrzebuje naszych darów. Ten świat, w którym jest wiele rzeczy, które nie są harmonijne, potrzebuje coraz więcej ludzi, którzy wejdą świadomie w jakość swoich darów, będą je rozwijać i świadomie wnosić do świata. I będą się tym cieszyć. I będą odnajdywać w tym wolność, ciekawość, zabawę i będą w tym prowadzeni. Więc zapraszam Was do zapoznania się z kluczami genowymi i ich darami. Do zapoznania się z tymi unikalnymi jakościami, które są w Was i czekają na to, żeby móc się jeszcze pełniej przejawić.
Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Nie zapomnij polubić tego kanału, żeby mógł on dotrzeć do większej liczby osób. A jeśli chcesz głębiej poznać swoje klucze genowe, zapraszam Cię do kontaktu.